I wielu z nich jest szokowanych po prostu odpowiedzią, nie? Od profesorów po ludzi zupełnie nieuczonych, od analfabetów po fizyków kwantowych. Mamy książki, że ktoś stanął i mówi, Boże, i to po cichu czasami, żeby nikt inny nie wiedział, dopiero potem się przyznał, nie? Czytałem niedawno książkę chirurga, neurologa, który bał się, że pomyślą, że wiesz, to po cichu, nie?
Mhm.
Najpierw w gabinecie, Boże, jak ty jesteś, to... I potem jest zdziwiony, nie? I po prostu Bóg był uczciwy, teraz ja muszę być uczciwy, nie? I robi krok dalej. Jezus przyszedł po to, aby znaleźć to, co zginęło.
I to nie jest religia. To jest na tyle realne, że my chcemy wykazać, że to realne chrześcijaństwo to jest ekscytująca podróż przez życie, a nie chodzenie do kościoła czasem.
Nie, nie.
Więc oglądanie tych wszystkich cudów po drodze, mniejszych, większych, średnich wydarzeń, które... I wtedy czujemy się, jakby cały świat spiskował na nasze dobro. <laughs>
Uh-huh. Wiesz, gdy patrzę na ludzi w kościele, na tą ilość, to ja wiem, że część z nich jest naprawdę ze mną, że się tak tu takim obrazem troszkę biblijnym, ale zrozumiałym dla wszystkich wyrażę, że część z nich jest naprawdę z nami w łodzi. A część przyszła właśnie chodzić do tak zwanego kościoła.
Aha.
Ja w ogóle nie znoszę tego słowa, chodzić do kościoła, wiesz.
Tak, tak.